Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym materiale. Dzisiaj chciałem zaprezentować jednogroszówkę, jaką udało mi się niedawno zakupić. Wydaje mi się, że jest ona w bardzo atrakcyjnym stanie. Malutki grosik na szczęście w nierównomiernej połowicznej patynie. Być może ktoś próbował wytworzyć ją w jakiś sposób, co nie do końca mu się udało, ponieważ jak widać połowa monety posiada takową patynę, a natomiast druga połowa wydaje się bardziej naturalna, z zachowaniem naturalnego koloru. Nie znam się na tyle na tworzeniu patyn, aby stwierdzić, w jaki sposób zostały one stworzone, w jaki sposób osiągnąć taki efekt. Jednak moneta bardzo mi się podoba ze względu na różnorodność kolorystyczną oraz ten nierównomierny podział. Dziękuję bardzo za obejrzenie materiału i zapraszam do kolejnych.